Ty też możesz zabrać głos. Przyjdź, posłuchaj, porozmawiaj. Drugie Forum Młodzieży już w najbliższy czwartek, trzydziestego marca. W panelu dyskusyjnym udział wezmą Aleksandra Sternik, Aleksandra Żurek. Moderatorem spotkania będzie Agata Wiater, która aktywizuje młodzież do udziału we wszelkich akcjach wolontariackich. Temat przewodni: Problemy młodych ludzi w obliczu wejścia w samodzielne życie.
Chciałam zaprosić wszystkich Państwa na debatę, która będzie organizowana przez młode osoby z naszego powiatu oraz gminy. Chcielibyśmy porozmawiać przede wszystkim o problemach, z którymi mierzymy się wkraczając w samodzielność, w nasze takie przyszłe życie. Chcemy przede wszystkim poruszyć tematy, które już za niedługo bądź obecnie nas dotyczą. Będzie to między innymi rynek pracy, problemy mieszkaniowe, imigracja. Przede wszystkim ta, która dotyczy nas, czyli dlaczego my, młodzi, wyjeżdżamy z, z naszej lokalnej społeczności i często nie wracamy. Jest to o tyle duży problem, że mm, chcielibyśmy, aby dotarł do szerszego grona, dlatego zapraszamy już trzydziestego marca. Dlaczego warto przyjść? Przede wszystkim dlatego, aby poznać naszą wizję, tego, z czym mierzymy się my, czego się obawiamy i jaki kompromis chcielibyśmy wypracować. Chcielibyśmy zostać też wysłuchani, wdać się w dyskusję, trochę zapytać siebie wzajemnie, czego chcielibyśmy, co chcielibyśmy w przyszłości osiągnąć i jeżeli będzie taka możliwość, to na pewno zweryfikować to, jak Państwo widzicie ten problem, jak widzimy go my. Najlepiej będzie przyjść, zapytać, zadać i nam pytania, jakby rozwinąć ten temat, który jest dla nas ważny.
Drugie Forum Młodzieży Gminy Dębica już w czwartek o godzinie dziewiętnastej w sali widowiskowej Domu Kultury w Pustkowie-Osiedlu. Podczas spotkania każdy będzie mógł wziąć udział w dyskusji. Przyjdź, posłuchaj, porozmawiaj.